Dzień dobry, dzień dobry. Jedziemy dzisiaj po apartamentach. I cóż, pokażemy Wam dzisiaj taki skrót z naszego dnia. Dla tych, co to myślą, że jesteśmy tutaj na pięknych wakacjach, to pokażemy Wam, jak się spędza wakacje. Mamy troszeczkę dzisiaj do zrobienia, także pomalutku ruszamy w ten piękny dzień. Dzisiaj mamy 40 stopni, a jak tam, po całości. W cieniu, w związku z tym jest naprawdę idealna temperatura do pracy. No cóż, to za chwileczkę się widzimy. No i dojechaliśmy do pierwszego naszego przystanku dzisiaj. Goście sobie pojechali, pozostawili wszystko puste, a my będziemy zaczynać tutaj działać. Już tutaj mi ktoś rozrabia i wchodzi w kadr i
Bardzo przepraszam, sprawdzam, żeby nic nie zostało.
jeszcze mi tutaj dyskutuje. Ale jak widzicie, apartamencik zostawiony w miarę czysty, bo tak naprawdę jest tutaj oczywiście mnóstwo do roboty. Trzeba to wszystko oczyścić i przygotować do kolejnego klienta. No to cóż, my się bierzemy za robotę i będziemy się z wami łączyć. I witamy ponownie. <clears throat> Minęło jakieś 4, 5 godzin? 5 prawie. Kończymy właśnie przygotowywanie apartamentu pod kolejnych klientów. No i pierwszy punkt, można powiedzieć, dzisiejszego dnia możemy uznać za prawie wykonany. Za chwileczkę lecimy na apartament numer 2, który też dzisiaj musimy przygotować. Potem jeszcze zajrzymy do apartamentu numer 3, gdzie mamy krótkie sprawki do zrobienia i poprawki tak zwane. No i potem zobaczymy, bo to jeszcze nie koniec tego mega długiego dnia. Czyli do zobaczenia. No i dzień dobry. I znowu jesteśmy. Lecimy dalej. Dojechaliśmy do drugiego punktu. Zaraz zobaczymy, co się tutaj będzie działo. Wokół nas piękne widoki miasta Alanya, a my sobie wędrujemy do tegoż budynku i idziemy zobaczyć, co teraz zostawili nam nasi klienci. No i mamy kolejne mieszkanko do Odświeżenia, posprzątania. Klienci wyjechali, a my musimy je przygotować znowu pod kolejnego najemcę. No i tak to widzicie, nam czas płynie, tak? Od mieszkania do mieszkania, od sprzątania do sprzątania, a jeszcze gdzieś trzeba znaleźć czas na inne zajęcia, bo nie samym sprzątaniem człowiek żyje. Jeszcze gdzieś reklama, jeszcze gdzieś rzeczy związane z ofertowaniem. Także jest, o, tutaj krzyczą o obiad, słuchajcie. No ale na obiad przyjdzie czas, a może Was zabierzemy do jakiejś takiej fajnego miejsca, gdzie kupimy coś takiego typowo tureckiego. To cóż, widzimy się, jak stąd wyjdziemy, a na razie my się bierzemy znowu za robotę. No to dzień dobry, idziemy coś zjeść. Patrzyliśmy sobie taką knajpkę, która nie jest może tradycyjną restauracją dla Yabancı, czyli obcokrajowców, a znajduje się tutaj za pocztą główną. To jest poczta główna. Jesteśmy na Ataturku. I tutaj mamy pocztę główną i za pocztą główną jest taka restauracyjka, ona nazywa się Ostad. Ostad, nie wiem, czy dobrze czytam, czy nie dobrze czytam, ale w każdym razie taka typowa właśnie lokalna i za chwileczkę sobie zobaczymy, co oni tam mają. Dzień dobry. <clears throat> Dzień dobry, to jesteśmy. A takie mamy mniej więcej ceny, jak widzicie na naszym ekranie. Typowo takie lokalna restauracyjka, która właśnie ma różnego rodzaju potrawy związane z kuchnią turecką. No i cóż, my sobie weźmiemy tantuni, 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 gdzie Wam pokażę, to jest takie cusik. O. I motorek pojechał. No, więc takie tantuni weźmiemy i weźmiemy shish kebab, żeby Wam pokazać
Chicken shish kebab.
prawdziwy kebab, tak, chicken shish kebab. Ok, zaraz się zobaczymy, jak wjadą nam potrawy. No i coś nam wjechało, słuchajcie, co nam wjechało? No, ostrość się rozjechała, ale już jest. Mamy starterki, takie typowo starterki w takiej restauracji właśnie typowo tureckiej. Madzia, jakbyś pokazała mi tam, co jest na drugim talerzyku, bo ja nie widzę. O, to jest chyba bardziej na ostro, prawda? A tam jeszcze mamy drugi taki i on jest bardziej na nieostro, na łagodnie. I do tego mamy taki piękny chlebek.
On już opadł.
Już tak, on powinien być taki troszeczkę, wiecie, większy, ale się lekko dzisiaj zrobił opadnięty. No i cóż, i starterki nam wjechały. To cóż, popróbujemy i się zgłosimy chwilę później. Tak, i dojechały nam również ajrany w takich kubeczkach stylowo tureckich. O, tu już mi koleżanka, małżonka wypiła i pije dalej, proszę bardzo, czyli muszą być dobre. Rzeczywiście bardzo dobre, polecane też na florę bakteryjną i na upał.
I na upał.
Bardzo dobry napój oprócz herbaty. No i wjechały nam dania. To mamy tantuni, chicken tantuni, czy taki placek zawijany w środku z posiekanym kurczaczkiem akurat.
Cebulką.
I tutaj mamy dużo, dużo jogurtu, tureckiego jogurtu.
Sosem pomidorowym.
Z sosem pomidorowym, choć tego sosu pomidorowego, no to tym razem dużo nie ma, ale bardzo fajne danie. No a tutaj macie chicken shish kebab, czyli prawdziwy kebab turecki. Może nie jest on zbyt urodziwy, ale na pewno jest bardzo smaczny. No i tak to minął pracowity dzień. Nie zdążyliśmy już do trzeciego apartamentu, więc pozostał na dzień kolejny, ale przynajmniej żeśmy Wam pokazali restauracyjkę fajną, turecką. Jest godzina 23 prawie. To jak wyjechaliśmy sobie o godzinie 10, to wróciliśmy o 23, czyli typowy 8-godzinny dzień w Turcji, jeśli chodzi o pracę. I teraz już na spokojnie można zjeść w domu obiadek, czyli będzie gdzieś godzina 24, gdzieś koło pierwszej, drugiej się położymy spać, no bo przecież jutro jest kolejny dzień pracy, więc na luzie sobie rano wstaniemy. I cóż, i do następnego filmu. Postaramy się na następnym filmie zabrać Was do... A, zobaczycie dokąd.